Witajcie kochani, z tej strony Neeta. Witam się z Wami bardzo serdecznie w podsumowaniu kolejnego miesiąca. No i chciałabym Wam pokazać, co wydarzyło się u mnie w sierpniu, bo pracowałam bardzo intensywnie, chociaż nie wszystko w tym miesiącu mogę Wam pokazać, ponieważ jednym z projektów, nad którym bardzo usilnie pracowałam, jest pamiątka ślubu dla mojej córki. No, ale z racji tego, że ślub odbędzie się dopiero we wrześniu, w połowie września, więc siłą rzeczy dzisiaj nie mogę Wam pokazać, nad czym pracowałam, ale musicie mi uwierzyć, że praca wyszła naprawdę pięknie. No i nie mogę się doczekać, żeby się z Wami podzielić, no i pokazać Wam, jak to wszystko wyszło. Dzisiaj właśnie jeszcze na gorąco muszę Wam powiedzieć, że przyszły do mnie rameczki passpart-out, które zamówiłam i jestem no tym bardziej zadowolona z efektu, ale wszystko to, co mam do powiedzenia na temat tej pracy, mm, którą będzie pamiątka ślubu dla mojej córki, będę mogła Wam pokazać dopiero w podsumowaniu września, więc dzisiaj no nie będę o tym zbyt dużo mówić, ponieważ będę miała co opowiadać w przyszłym miesiącu. A pokazuję Wam tutaj moją górzystą prowansję, nad którą zaczęłam pracować w poprzednim miesiącu, czyli w lipcu, i już Wam częściowo pokazywałam, ile udało mi się wyhaftować. W tym miesiącu tutaj wykonałam no nie tak dużo tych krzyżyków. Wyszło mi, że wykonałam około dwóch tysięcy, więc przyrosła ta część, którą Wam tutaj wskazuję, a tutaj właściwie nic się nie zmieniło. Obrazek jest bardzo piękny, bardzo dobrze mi się pracuje. Przypominam, że haftuję na luganie jedną niteczką nitkami D M C. Ale właśnie siłą rzeczy musiałam odłożyć to troszeczkę na bok, ponieważ dla mnie w sierpniu priorytetem była oczywiście pamiątka ślubu dla mojej córki, no i kotka Taszka, nad którą również się troszeczkę pochylałam. No i nie chcę tam robić sobie zbyt dużo zaległości, więc tutaj ta prowansja tylko no, w minimalnym stopniu przyrosła, ale i tak to, co tutaj widać, podoba mi się, bo zaczynam już przechodzić do tych dalszych rejonów. Tutaj już będzie wchodziło drzewko, niedługo też dach domku, więc zacznie się coś tutaj dziać. Ale no tak jak mówię, na razie musiałam odłożyć to na bok.
I cóż, więc może o tej górzystej Prowansji nie będę już więcej mówić, chociaż haftowanie na tej luganie sprawia mi naprawdę dużo przyjemności, pomimo że te krzyżyki są malutkie, to muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektów. I nawet, ponieważ dzisiaj, tak jak mówiłam, przychodziły do mnie ramki z Passepartout, to ja mam dwie rameczki, które być może te, te ramki są do innych prac, ale ponieważ jedna będzie w zapasie, więc być może którąś również wykorzystam tutaj do tego obrazka. Pierwotnie myślałam, żeby zostawić go na tamborku, ale prawdopodobnie będę go oprawiała kwadratową rameczkę, ale o tym jeszcze powiem później, kiedy już przyjdzie co do czego. Pokazuję Wam to Passepartout nie bez powodu, ponieważ chcę opowiedzieć o innej pracy, którą już skończyłam, a do której właśnie postanowiłam dołożyć taką rameczkę w kolorze, jeszcze nie wiem, czy zielonym, czy brązowym. Zmieniam tutaj tylko te ustawienia i zaraz pokażę Wam, o co chodzi. Być może pamiętacie mojego kotka, którego haftowałam już jakiś czas temu, również na Luganie, i do niego jest to oczywiście projekt, który był tajemniczym wyzwaniem od Coricamo. Ja go ukończyłam no, po jakimś czasie, <laughs> kiedy już wszyscy mieli skończone swoje prace, ja również doszłam do finiszu. I dlaczego znowu do niego wracam? Ja do niego dołożyłam tutaj taką malutką, wąziutką rameczkę z Passepartout. Troszeczkę niefortunnie wybrałam rozmiar tej ramki i kiedy przyłożyłam tutaj już do gotowego obrazka to Passepartout, no to troszeczkę wydaje mi się, że ta ramka ginie gdzieś w porównaniu z tym kotkiem. On jest dosyć malutki, ramka jest dwadzieścia na dwadzieścia, no i jest tu dużo takiej niewykorzystanej przestrzeni. I przy zamawianiu Passepartout do tej pracy, którą jest pamiątka ślubu, postanowiłam wykorzystać, żeby nie płacić dwa razy za przesyłkę. No i właśnie zamówiłam również takie dwie rameczki. Docelowo zamówiłam brązową ramkę do tego kotka. Ta zielona wzięła się stąd, że ponieważ nie byłam pewna, jakie Passepartout będzie pasowało do tej pamiątki ślubu dla mojej córki, zamówiłam dwa odcienie zieleni i jeden pasuje, drugi troszeczkę mniej, więc zobaczcie, mam jedną ramkę niewykorzystaną.
Ponieważ kosztowała mnie pięć złotych, więc nie jest to duża strata. Tak planowałam, że na pewno wykorzystam to passepartout do jakiejś innej pracy. No i rzeczywiście. I teraz tak, pierwotnie zamówiłam to brązowe passepartout do kotka, ale teraz, kiedy przyłożyłam to zielone, <laughs> to również mi się podoba. I zaraz spróbuję Wam pokazać, jaką mam koncepcję co do tej pracy. Tylko tutaj poustawiam odpowiednio przed kamerą te sprzęty, tak żebyście widzieli, o co mi chodzi. I przede wszystkim wyjmę tego kotka z ramki. I zobaczcie, o, wcześniej była taka rameczka, dosyć wąziutka i ja ten kolorek chcę zostawić. To jest taki piaskowy kolorek i tylko właśnie chciałabym dołożyć do niej tutaj do tego obrazka właśnie rameczkę dodatkową i sami ocencie, co Wam się bardziej podoba. Czy z zielenią, czy z brązem. No właśnie. Ja pytam Was o to, chociaż no właśnie nie wiem do końca, czy chciałabym, żeby to była taka brązowa dodatkowa rameczka, czy ta zielona, bo tak naprawdę ten obrazek świetnie wygląda zarówno z jedną, jak i z drugą ramką. To już jest chyba tylko taka kwestia osobistych preferencji, no i co bardziej mi pasuje tutaj w pokoju. I no właśnie, pierwotnie myślałam, żeby włożyć brązową, ale te kolory kotka świetnie współgrają właśnie również z tą zieloną rameczką. No i jestem troszeczkę w kropce, bo ta zieleń wydaje mi się nawet taka bardziej naturalna i bardziej oczywista, jeżeli chodzi o tego kota, właśnie ze względu na to, że tu jest troszeczkę takich szarości, które fajnie no tak podchodzą pod zieleń. Ta brązowa ramka też pasuje, no bo ten kociak równie fajnie wygląda z tą rameczką. No i właśnie nie wiem. <laughs> Nie wiem, co zrobić. Jedynie co Wam powiem, że właśnie gdybym chciała oprawiać tą górzystą Prowansję również w tą ramkę dwadzieścia na dwadzieścia, no to bardziej bym się kierowała tutaj. Czy pasuje do tego bardziej zieleń, czy pasuje bardziej brąz. Ale to się okaże właściwie dopiero wtedy, kiedy zakończę ten obrazek i kiedy będę mogła tutaj zobaczyć, bo tu wejdzie jeszcze troszeczkę brązów, ale też wejdzie troszeczkę zieleni, więc wtedy ostatecznie zdecyduję, która ramka trafi do którego obrazka. Więc na razie do tego kotka dołożę brązową rameczkę, Z myślą, że tą zieloną wykorzystam do Prowansji, ale gdyby się okazało, że ta brązowa będzie bardziej pasowała, no to wtedy przełożę. I o tym Wam powiem. Chociaż muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ten obrazek nie jest, nie kończy się równo tak, żeby mi pasowało to paspartu do niego. I właśnie to też będzie tutaj wymagało pewnych wyliczeń. I nie wiem, czy znowu nie będę musiała dołożyć dodatkowej ramki, tym razem pod spodem, kiedy już będę miała gotowy obrazek i będę mogła zobaczyć tak, żeby przykryć te wszystkie takie mm, białe plamy, ponieważ ten obrazek jest niby w kwadracie, ale on tu się kończy nierówno, ale tutaj właśnie ten schemat powinien z obu stron dolegać do paspartu, więc tak naprawdę dopiero jak skończę, będę mogła zobaczyć, czy będzie mi to pasowało. No, więc na razie dołożę tutaj do kociaka ten brązowy kolorek. Zobaczcie. A czy ostatecznie zostanie z tym brązem, czy będzie z zielenią, to jeszcze się okaże. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię takie zabawy i takie kombinowanie z różnymi rzeczami, no bo jednak to też jest jakieś takie przeżycie, cieszy oko i właśnie fajnie można sobie tutaj różne rzeczy poustawiać. I coraz bardziej podobają mi się te podwójne paspartu, także fajnie to wygląda i no na pewno bardziej wzbogaca ten obrazek niż taka pojedyncza rameczka. Zobaczcie, jak to wygląda z jedną ramką. Troszeczkę ten obrazek jest taki bardzo przytłoczony, a kiedy dodam tą jasną, no to wtedy no, dostaje takiego blasku i ten kociak nie jest taki stłamszony tą ciemną ramką. Także za chwileczkę sobie oprawię ten obrazek do końca, no i pokażę Wam, jak on się prezentuje. No i obrazek jest już oprawiony. Nie musiałam tutaj zbytnio go jakoś specjalnie dodatkowo napinać, bo on już wcześniej był przygotowany do oprawy. Dołożyłam tylko tą dodatkową ramkę, pospinałam tu z tyłu i zobaczcie, tak się prezentuje. Także jeżeli chodzi o tą pracę, to już jest wszystko. No to teraz pokażę Wam moje wyzwania roczne.
Tak jak mogłam sobie troszeczkę odpuścić pracę nad tym schematem z górzystą Prowansją, no to wyzwania rocznego <laughs> oczywiście nie mogłam odpuścić. No i to, co tu widzicie, to jest praca z czterech tygodni sierpnia. No poszło zgodnie z planem, chociaż trudno mi było wygospodarować czas na haftowanie również tej pracy. Ale cóż, tutaj widzicie, że już dosyć sporo tej pracy przyrosło. Fajnie to wygląda. Będę musiała chyba znowu troszeczkę przewinąć tą pracę w górę, więc już będę haftowała te dolne partie. Tutaj jeszcze został mi kawałeczek, ale wszystko idzie zgodnie z planem, więc bardzo się cieszę, że chociaż to mi się udaje zrobić. No praca tutaj jest, jeżeli chodzi o ten schemat, to tak jak Wam już nieraz mówiłam, to tutaj tylko trzeba konsekwentnie wykonywać te siedemset trzydzieści pięć krzyżyków, które mam zaplanowane. Ładnie się prezentują, chociaż tutaj miałam troszeczkę pokusę, żeby zacząć haftować kolorami i to był błąd, bo widzę, że te krzyżyki nie są takie równiutkie jak w innej części tej pracy. Tutaj już nastąpiła pełna dyscyplina i haftowałam za pomocą parkowania nici. Zresztą widać tutaj te niteczki. No a niestety tutaj niektóre z tych krzyżyków, no mam nadzieję, że nie będzie tego tak mocno widać, no ale póki co dostrzegam, że nie są one tak równiutkie, jakbym chciała. Pokażę Wam to w przybliżeniu. Zobaczcie, chodzi głównie tutaj o ten obszar. Tutaj te krzyżyki są już takie bardziej równe. Tutaj wkradło się kilka takich nierówności. Ach, no mam nadzieję, że po wypraniu i wyprasowaniu troszeczkę to zniknie. No ale ja niestety już widzę, że tutaj nie wygląda to zbyt ładnie. Jednak wolę, zobaczcie, tu gdzie jest parkowanie nici, to te krzyżyki są fajne, a tutaj jednak w tym obszarze, który Wam pokazałam, tutaj jest troszeczkę nierówności. I jeżeli chodzi o tą pracę, no to tutaj nie ma żadnych trudności. Już teraz przejdę do tych następnych kolorów, których dotychczas jeszcze nie wykorzystywałam. Są jeszcze tutaj takie czerwienie, jakieś pomarańcz, bordo, o zobaczcie, takie kolorki, które jeszcze mi tu nie wchodziły. No i nie mogę się doczekać, żeby wreszcie coś innego zaczęło się na tej pracy dziać. Ale poza tym i tak jestem z niej bardzo zadowolona. No i w następnej odsłonie, w przyszłym miesiącu, to znowu fragment Wam tutaj zniknie, ponieważ już podkręcę sobie ją wyżej, żeby mi się lepiej haftowało.
I wtedy już nie będziecie mogli zobaczyć tych górnych części. No ale niestety będziemy się zbliżać do tych miesięcy bardziej jesiennych, potem zimowych. No i w końcu nastąpi finisz tej pracy. Także tutaj jeszcze pokazuję Wam, jak ta praca przyrastała w sierpniu. Tak jak wspominałam, do sierpnia zaliczyłam cztery tygodnie, czyli wykonałam w tej pracy ponad dwa tysiące dziewięćset krzyżyków i tak to się prezentuje. To jeżeli chodzi o to wyzwanie roczne, to właściwie wszystko. Teraz przejdę do kolejnej pracy, czyli mojej kotki Taszki. O tej kotce Taszce nagrywam materiał drugi <laughs> raz, ponieważ przez moje gapiostwo zostawiłam otwarte okno i zaczęłam nagrywać film. Dla mnie było bardzo fajnie, bo miałam świeże powietrze, ale dopiero kiedy wyłączyłam kamerę, stwierdziłam, że to okno było otwarte, a za oknem dzieciarnia <laughs> hałasuje, jeździ na rowerze, więc musiałam wszystko nagrać jeszcze raz. Więc mam nadzieję, że powtórzyłam wszystko tak, jak w pierwszym filmie było. No, ale <laughs> to moje gapiostwo jest po prostu okropne. Także zapraszam Was na tą powtórkę filmu, którą musiałam dograć jeszcze raz. Jeśli chodzi o mój obraz z kotką Taszką, z racji tego, że priorytetem w sierpniu była ta pamiątka ślubu dla mojej córki, no to nad tą kotką Taszką pracowałam właściwie przez siedem hafciarskich dni i udało mi się tutaj wyhaftować jedynie cztery tysiące tych krzyżyków. Pokazuję Wam tutaj stan na początek i na koniec miesiąca. Tak to wygląda. No i dokładnie widzicie, ile tej pracy przyrosło. Dla mnie priorytetem było to, żeby uzupełnić te brakujące tutaj fragmenty. No i tak się udało. Myślałam, że więcej mi się tutaj uda jeszcze tej pracy podgonić, ale niestety nie udało mi się więcej zrobić. No, ale będę starała się w następnych miesiącach podgonić z tą pracą, zwłaszcza że będą już takie dłuższe, szare dni i wtedy będę więcej siedziała w domu, więc na pewno uda mi się jeszcze troszeczkę więcej tej pracy zrobić, zwłaszcza że tutaj wejdą też takie jednolite barwy, które, tak jak wiecie, haftuje się dużo łatwiej, dużo szybciej, no bo nie trzeba tak zmieniać tych nici, nie trzeba też pilnować tego wzoru, po prostu haftuje się i już. Także mam nadzieję, że wtedy nadgonię troszeczkę ten obraz. No i nie poddaję się, <laughs> mam nadzieję, że do końca roku uda mi się całość skończyć. Także tutaj jeszcze pokazuję Wam w przybliżeniu, jak te krzyżyki się układają. Niezmiennie pracuje mi się nad tym kociakiem bardzo przyjemnie. No najtrudniej zacząć, kiedy już siadam, to wtedy haftuję dosyć szybko. No i cóż, Nie mogę się doczekać, żeby ten obraz był skończony, ale samo haftowanie również sprawia mi bardzo dużo radości, także jestem zadowolona, że tą pracę wykonuję. Tutaj w międzyczasie wrzucam Wam taki materiał, który nagrałam, kiedy zaczynałam pracę nad tym obrazem w sierpniu. Myślałam, że wrzucę tutaj taki komentarz, kiedy haftuję, ale raczej pokażę Wam ten obraz bez dźwięku. Chciałam tylko Wam pokazać, jak wykonuję te krzyżyki. Mało wrzucam takiego materiału, kiedy haftuję. Bardziej pokazuję Wam, jak te obrazy już na koniec miesiąca wyglądają, ponieważ haftowanie z kamerą przed sobą no jest bardzo niewygodne, a wtedy zarówno ta odległość między mną a obrazem, jak i pozycja, w której siedzę, żeby haftować, no nie jest zbyt komfortowa, więc tych krzyżyków i tak bym dużo tutaj nie wykonała przy kamerze. No, ale wrzucam Wam taki materiał, który nagrałam, żebyście zobaczyli również właśnie, jak ta praca przebiegała. A tutaj jeszcze na koniec pokażę Wam w przyspieszonym tempie, jak te krzyżyki wykonałam w danej partii do końca.
I jeżeli chodzi o obraz z taszką, to właściwie jest wszystko. Tutaj nie za dużo udało mi się wykonać. Będę walczyła, żeby we wrześniu tych krzyżyków było ciut więcej niż w sierpniu. No, a jaki będzie efekt, to zobaczymy w podsumowaniu kolejnego miesiąca, czyli właśnie września. I tutaj możecie zobaczyć, jak haftowałam w sierpniu. No, udało mi się wykonać całkiem sporą liczbę krzyżyków, chociaż oczywiście z tych prac, które Wam zaprezentowałam, no średnio to wynika, ale musicie mi uwierzyć, że tak było. Także jeżeli chodzi o wyzwanie roczne, to zaliczyłam do niego cztery tygodnie. W Prowansji wykonałam dwa tysiące krzyżyków. W pamiątce ślubu wyszło mi tam około sześciu i pół tysiąca krzyżyków, jak dobrze pamiętam. No i oczywiście reszta to jest to, co udało mi się wykonać w kotce taszce. Także łącznie wyhaftowałam blisko piętnaście i pół tysiąca krzyżyków. No i jestem naprawdę zadowolona, bo <laughs> myślałam, że będzie tych krzyżyków dużo, dużo mniej. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jaką fajną lampkę kupiłam sobie, słuchajcie, w Biedronce. Szukałam jakiejś lampki do haftowania, ponieważ no mam takie chińskie z AliExpress, ale jedna już mi się wyeksploatowała, troszeczkę się zepsuła. Drugą mam, ale no też jestem średnio z niej zadowolona. No i taką znalazłam, słuchajcie, w Biedronce, kiedy zaczęła się akcja szkoła, gdzieś tam w połowie sierpnia. I jest to, zobaczcie, taka lampka, którą można zarówno używać na kabelek, ma wejście U S B C, ładuje się ją również i wtedy można też ją wykorzystywać bez połączenia z siecią. I no i właśnie to jest bardzo fajne. Tu ma włącznik, tutaj ma ładowanie, a jeżeli chodzi o pracę, to tutaj ją uruchamiam i zobaczcie, ma trzy tryby świecenia. Mam nadzieję, że to będzie widać. Troszkę mi tu lata kamera. Taki blady kolor, tu jest taki dosyć żółty, ciepły i ten, który ja wykorzystuję, czyli o, takie połączenie dwóch poprzednich, czyli tego takiego bardzo ciepłego z takim bardzo zimnym i wtedy daje to takie umiarkowane światełko.
Również można natężenie tego światła zwiększać lub zmniejszać. I teraz tak, jeżeli przytrzymam dłużej na włączniku, to ona mi się ściemnia, a kiedy jeszcze oderwę palec i przyłożę jeszcze raz, to wtedy natężenie mi tu wzrasta. Bardzo fajna jest właśnie, kiedy mam zmęczony wzrok i nie chcę, żeby to światło tak dosyć mocno świeciło. No i co? Ma taki klips, dosyć gruby, ale trzyma się bardzo stabilnie, jeżeli chodzi o krosno. No i wiadomo, pewnie to jest chińszczyzna, nawet nie pamiętam, bo opakowanie już wyrzuciłam, <laughs> ale tak czy siak, słuchajcie, ma trzy lata gwarancji, więc spokojnie mogę tutaj sobie z tą lampką pracować. I właśnie to mnie skłoniło, żeby ją kupić, ponieważ kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no i te trzy lata gwarancji. Także to jest fajne. Jeżeli chodzi o ładowanie, zobaczcie, to kiedy podłączę kabelek, nie wiem, czy to zobaczycie, tutaj wyłączę to światło, o, tutaj świeci taka czerwona dioda, nie wiem, czy to widać, chyba widać, a kiedy lampka jest naładowana, wtedy ta dioda zapala się i świeci na zielono. Także wtedy wiem, że mogę odłączyć kabelek i mogę pracować bez kabla. Jeżeli chodzi o czas pracy tej lampki, no to nie jest jakiś oszałamiający, no bo to też nie jest jakaś cena, nie wiadomo jaka, ale spokojnie te dwie, trzy godzinki można sobie pracować bez kabelka, a potem wystarczy, że można ją podpiąć do prądu i równocześnie można i pracować z nią, i ładować ją, także to też jest fajne. No, a ja zazwyczaj pracuję z tą lampką tak, że wykorzystuję ją wieczorem właśnie, żeby pracować bez kabelka, a na noc gdzieś tam wstawiam ją do ładowania i rano mam gotową do pracy. Także bardzo fajny gadżet i póki co jestem z niej bardzo zadowolona, no zwłaszcza dlatego, że ma to regulowane światełko. Poprzednia moja lampka również miała, no ale przemawia do mnie to, że nie muszę używać ze sobą powerbanka, nie muszę też ciągnąć tego kabelka gdzieś tam z sieci, po prostu przyczepiam lampkę do krosna i ona mi świeci spokojnie te dwie, trzy godzinki i mogę sobie wygodnie haftować. Także tyle na temat tej lampki. Była też w wersji czarnej. No i trochę żałuję, że nie wzięłam też tej czarnej, <laughs> ponieważ w sumie wyjeżdżam gdzieś tam nad jezioro i również wtedy używam powerbanków do lampki i mogłam sobie ją kupić i zostawić tam nad jeziorem. No ale cóż, może jeszcze ją gdzieś dostanę. Także jeżeli ją kupiliście, to możecie dać mi znać, jak Wam się z tą lampką pracuje.
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i oczywiście widzimy się w podsumowaniu kolejnego miesiąca, czyli września. Mam nadzieję, że uda mi się tych krzyżyków zrobić również dosyć dużo. No i przede wszystkim podgonię w kotce taszce i jeszcze będę mogła Wam coś więcej pokazać w tej górzystej Prowansji. No i oczywiście będę mogła Wam zaprezentować pamiątkę ślubu, którą wyhaftowałam dla mojej córki. No i oczywiście dla zięcia. <laughs> No, także słuchajcie, w tym odcinku to już wszystko. Widzimy się za miesiąc. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.